Dzień dobry. Czy jesteś zadowolony bądź zadowolona z miejsca, w którym żyjesz? I nie, nie jest to pytanie z pogranicza coachingu, mentoringu albo kryzysu wieku średniego, a naprawdę fundamentalne pytanie, gdyż albowiem miejsce, w którym się urodziliśmy, determinuje w bardzo dużym stopniu jakość naszego życia. I nie tylko ja zadawałem sobie takie pytanie, ale okazuje się, że istnieje indeks. Indeks pod tytułem Where to be Born albo indeks jakości życia. Tak czy inaczej, indeks Gdzie się urodzić jest publikowany przez Economist Intelligence Unit of the Economist Group, bardziej znany jako magazyn The Economist, a raczej jest to parasol albo właściciel The Economist. Indeks analizuje, które kraje na całym świecie mają potencjał, aby zapewnić swoim obywatelom najwyższą jakość życia. Obejmuje to zdrowie, bezpieczeństwo i dobrobyt dla przyszłości kraju. Na przykład indeks w 2013 roku mierzy jakość życia na rok 2030, kiedy osoby urodzone w 2013 roku będą osobami dorosłymi. A teraz, jak obliczany jest taki wskaźnik? Jest on, jak każdy, subiektywny, aczkolwiek pewne kryteria trzeba było obrać. Wskaźnik, gdzie się urodzić, oblicza się łącznie po odpowiedzi na ankiety subiektywne, prognoz produktu krajowego brutto, zwanego inaczej PKB, na mieszkańca oraz czynników jakości życia. W przypadku indeksu z 2013 roku zebrano informacje z 80 krajów. Niektóre wskaźniki jakości życia obejmują oczekiwaną długość życia w chwili urodzenia, wolności polityczne, klimat, korupcję w rządzie, równość płci, wskaźnik rozwodów, wskaźnik bezrobocia i wskaźnik zabójstw. <clears throat> A teraz, skoro istnieje wskaźnik, no to musi być także ranking. Najlepsze miejsce do urodzenia w 2013 roku była, uwaga, Szwajcaria. Zajęła najwyższe miejsce pod względem gdzie się urodzić w tymże rankingu. Na 10 możliwych krajów ten zdobył 8,22 punkta w skali od 0 do 10.
Jedynymi z najsilniejszych czynników składających się na jego pozycję w rankingu są możliwości gromadzenia majątku i zaufania do instytucji publicznych. Większość pozostałych krajów w pierwszej dziesiątce charakteryzuje się stosunkowo małymi gospodarkami. Dodatkowo połowa z pierwszej dziesiątki znajduje się, uwaga, w Europie. Spośród tych krajów europejskich tylko Holandia należy w owym czasie, albo należała w 2013 roku do strefy euro. W pierwszej dziesiątce krajów znalazły się wspomniana Szwajcaria, Australia, Norwegia, Szwecja, Dania, Singapur, Nowa Zelandia, Holandia, Kanada i Hongkong. Wiele krajów, które historycznie zajmują najniższą pozycję w indeksie, zdołało ostatnio awansować na liście. Wynika to ze wzrostu poziomu dochodów, poprawy średniej długości życia i wzrostu swobód politycznych na świecie. Warto zaznaczyć, że pierwszy indeks został opublikowany w 1988 roku, więc z grubsza on pokazuje to, co mamy teraz w stosunku do 2013, co będzie w 2030. Ale kraje przesuwające się w dół indeksu, gdzie się urodzić, to także jest spora grupa. Podczas gdy wiele krajów zdołało poprawić swoją pozycję w indeksie miejsca urodzenia, w innych znacznie spadła ich pozycja w rankingu. Na przykład, kiedy indeks został opublikowany po raz pierwszy w 1988 roku, Stany Zjednoczone zajmowały pierwsze miejsce. Od tego czasu naukowcy dostosowali metodologię i jakość życia w USA spadła. Dziś jest niżej w rankingu z 7 punktami i 38 setnymi na 16 miejscu się w tym momencie plasuje wspólnie z Niemcami. Jednym z przytaczanych powodów tej zmiany jest to, że najdłuższe albo najstarsze pokolenie będzie w przyszłości obciążone znacznymi długami pokolenia baby boomerów urodzonych po II wojnie światowej. Inne kraje europejskie, zwłaszcza te strefy euro, doświadczyły poważnych wyzwań spowodowanych światowym kryzysu gospodarczego. Kraje te wciąż są w stanie wstrząśnięte wysokimi stopami bezrobocia i zwiększonymi przypadkami przestępstw przeciwko mieniu osobistemu i morderstw, które z kolei obniżają jakość życia rodzinnego oraz społecznego. Do krajów europejskich, które w ostatnich latach spadły w dół indeksu, należą Francja 7,04, Hiszpania 6,96, Portugalia 6,92 oraz Grecja 6,65. Mówiliśmy o najlepszych miejscach do życia, to rzecz jasna w tym momencie podejrzewamy, jak wiele osób zaciekawionych, trzeba porozmawiać także o najgorszych miejscach do narodzin. Nigeria zajmuje ostatnie miejsce w rankingu Gdzie się urodzić z wynikiem 4,74. Niektóre z głównych czynników wpływających na ten wynik obejmują obecność niestabilności politycznej oraz przemoc między siłami zbrojnymi Boko Haram a grupami cywilnymi. Nigeryjskie dzieci urodzone w 2013 roku prawdopodobnie będą musiały zmierzyć się z przymusową pracą, przymusowymi małżeństwami oraz prawie nieistniejącą infrastrukturą zdrowotną i edukacyjną. Inne kraje na końcu listy to Indonezja, Rosja, Syria, Kazachstan, Pakistan, Angola, Bangladesz, Ukraina i Kenia, wspomniana już wcześniej. Otóż doszliśmy do końca, ale to nie jest koniec, gdyż odsyłam Państwa do źródeł Wskaźnik jakości życia na Wikipedii, gdzie wszystkie 9 parametrów jest rozpisanych oraz są podane troszeczkę szersze definicje, co się za tym kryje, oraz także jest artykuł na Wikipedii Where-to-be-born Index, gdzie zarówno poniekąd powielane są informacje z poprzedniego artykułu, ale przede wszystkim jest publikowany ranking z 2013 roku, jak i wspomniany ranking historyczny z 1988 roku, w którym wzięły udział 48 państwa w porównaniu z 80 z rankingu obecnego. Jako ciekawostkę podam, że poniekąd polskiej pozycja spadła, bo w owym czasie dla nas to był, można powiedzieć, okres przełomowy, przemian ustrojowych. Zajmowaliśmy 23 miejsce, a obecnie zajmujemy miejsce 33. Ale tak jak wszystko, bierzmy to z przymrużeniem oka. Dziękuję i do widzenia.